Cześć, to jest podcast Cel na Sprzedaż, a ja nazywam się Paweł Muzyczyszyn i po tej stronie mikrofonu zapraszam Ciebie do słuchania materiałów poświęconych sprzedaży i zarządzaniu sprzedażą. To, co tu wysłuchasz, to efekt moich doświadczeń w pracy handlowca, konsultanta oraz trenera, a także olbrzymiej wiedzy i doświadczeń moich gości, którzy współtworzą ze mną ten podcast. Jeśli jesteś handlowcem, menedżerem sprzedaży, przedsiębiorcą lub na co dzień pracujesz w obszarach sprzedażowych, to gdziekolwiek teraz jesteś i cokolwiek robisz, przygotuj notes, długopis, skoncentruj się i pamiętaj o jednej kluczowej sprawie. To jest Twój czas na własny rozwój. Miło mi Ciebie tu gościć, zapraszam do słuchania oraz kontaktu. Paweł Muzyczyszyn.
Cześć, dzień dobry, dobry wieczór w trzydziestym drugim odcinku podcastu Cel na Sprzedaż. Zanim usiadłem do tego nagrania, zastanawiałem się nad nim bardzo długo, gdyż wiele mówi się o błędach handlowców, ale w sumie rzadko pojawiają się wypowiedzi czy też artykuły nad ceną takich błędów. Bo w sumie każdy błąd niesie za sobą jakieś straty. Od braku sprzedaży po utratę klienta, a bywa nawet, że stratę dobrego wizerunku w oczach klientów. I przygotowałem Tobie taką listę siedmiu błędów, które według mnie kosztują najwięcej. Zarówno Ciebie jako handlowca, Ciebie jako szefa sprzedaży, Was jako dział handlowy, czy też całą firmę. Posłuchaj proszę więc z uwagą, a jeśli zdiagnozujesz tego rodzaju błędy u siebie w firmie, zrób z nimi porządek i je wyeliminuj. Zatem zaczynając, chciałbym Ci powiedzieć, że z handlowcami pracuję bardzo zróżnicowanymi metodami. Od szkoleń, które realizuję na salach szkoleniowych, poprzez coachingi indywidualne i grupowe, ale również przez pracując tak zwanymi treningami on the job. Bo według mnie to jedna z najbardziej efektywnych form współpracy pomiędzy handlowcem a trenerem. Trening on the job oznacza pracę z handlowcem bezpośrednio u jego klientów. Jadąc więc wspólnie na wizytę handlową, pełnię rolę obserwatora, co pozwala mi obiektywnie analizować przebieg spotkania. Po wizycie natomiast dokonuję omówienia spotkania z handlowcem według konkretnego klucza. Co było na tym spotkaniu dobre, co wymaga wzmocnienia, a co handlowiec drugi raz zrobiłby inaczej, żeby jakiejś sytuacji uniknąć. Tym samym handlowiec natychmiast wzmacnia swój warsztat sprzedażowy.
I na bazie tego rodzaju wizyt z wielu, wielu lat chciałbym Ci przybliżyć taki mój osobisty ranking najkosztowniejszych błędów handlowych. I specjalnie pod ten odcinek wybrałem takich siedem kluczowych, które według mnie bardzo mocno kosztują całą firmę. I pierwszym z nich jest syndrom króla świata. Tak sobie go nazwałem, bo bardzo często handlowiec, szczególnie ten z dużym stażem, ulega tak zwanej rutynie handlowej. Polega ona na braku odpowiedniego przygotowania się do spotkania, e, braku przygotowania do rozmów handlowych, czy też negocjowania lub prezentacji produktowej, czy też prezentacji usług. I podczas szkoleń czy treningów on the job analizuję z handlowcami, co można zrobić, aby się do spotkania przygotować na przykład lepiej. W przypadku spotkań z klientami, których już posiadamy w portfelu, kluczową sprawą są zawsze twarde mierniki efektywności współpracy, które często jako handlowiec dobrze by było, abyś analizował u siebie w systemie, jeżeli na przykład posiadasz C R M. Jednak w przypadku klientów, których chcemy dopiero pozyskać, tworzy się nam duża przestrzeń na dokonanie rozpoznania klienta poprzez chociażby czytanie informacji w prasie, czy też wywiadów z osobami decyzyjnymi w firmie. Tego rodzaju informacji wbrew pozorom jest bardzo dużo w przestrzeni internetowej. I w przypadku obu grup docelowych sprawdzoną techniką jest przygotowanie na przykład kserokopii artykułów branżowych, co stanowi bardzo taką, no, według mnie ciekawą metodę na tak zwane zagajenie klienta oraz zostawienie trwałego efektu po spotkaniu. Niby taka prosta metoda, ale uwierz mi, daje bardzo, bardzo dużo. Tylko żeby to zrobić, to faktycznie nie można być królem świata, a pokornym handlowcem, który po prostu zaczyna takich informacji w sieci przed spotkaniem poszukiwać. Pozwól więc, aby nie zadziałało u ciebie zjawisko brak planu to zaplanowana porażka, tylko lepiej, aby byś na spotkanie przyjeżdżał, czy też przyjeżdżała przygotowanym. I bo mam takie powiedzenie, że jesteś tak dobrym handlowcem, jak twoje ostatnie spotkanie.
Mamy więc syndrom króla świata. Drugim najkosztowniejszym błędem sprzedażowym jest efekt pogawędki przy pączku i herbacie. Bo wielu handlowców przyje-, przejawia właśnie skłonność do częstszego jeżdżenia do klientów, którzy traktują ich jako ważnych gości, gdzie jest serdecznie i sympatycznie, a gospodarz spotkania podejmie nas kawą, herbatą czy też dobrym ciastkiem. Pisałem o tym zjawisku już w swojej książce. Często ten temat przewija się w moich wpisach na blogu czy też na social mediach. Natomiast będę o tym do skutku powtarzał, dlatego że jest to bardzo niebezpieczne zjawisko. Tego rodzaju spotkania, gdzie jest tylko i wyłącznie sympatycznie, trwają zwykle dłużej od pozostałych i nie niosą za sobą spodziewanych efektów. Pytanie więc, które stawiam handlowcom po takiej wizycie, jaki był cel tego spotkania? Co chciałeś osiągnąć? Bo jeśli podtrzymywanie relacji, no to, no to super, udało się. Jeśli natomiast konkretny wynik, no to mamy problem, bo go po prostu tego wyniku nie ma. Wniosek jest jeden i sam się w sumie nasuwa. Może jednak warto planować lepiej wizyty handlowe i więcej czasu po prostu poświęcać na analizę potencjału klienta na bazie danych historycznych sprzedaży, na bazie prognoz, czy też na podstawie tego warto by było ustalić w ogóle cele handlowe, a tym samym ilość i czas tych wizyt. Brak celu to brak przewidywanych efektów. Daj sobie więc szansę pracować mniej, ale za to efektywniej. Zdefiniuj więc cele biznesowe i ścieżkę ich realizacji. I ja w którymś, już nie pamiętam dokładnie którym odcinku podcastu mówiłem o tym, czym są cele operacyjne i strategiczne. Może poszukaj tego materiału i sięgnij, dlatego że on może być bardzo przydatny. Oczywiście możesz również sięgnąć po metodę smartowania celów, tak aby były one skonkretyzowane, mierzalne, jednocześnie ambitne czy też atrakcyjne w realizacji, ale przede wszystkim, żeby były też realistyczne, oparte na historycznych danych sprzedażowych oraz prognozach. No i na koniec, żeby były określone oczywiście w czasie, a więc możliwe do osiągnięcia do danego terminu. Jakąkolwiek metodę określenia celów handlowych wybierzesz, będzie dobrze. Grunt, żebyś z jakiejś po prostu skorzystał.
Mamy więc dwa najkosztowniejsze błędy, czyli jeszcze raz brak twojej handlowej pokory i przekonanie, że jesteś już królem świata i nie musisz przygotowywać się do spotkań. A drugim błędem jest sprzedaż oparta tylko i wyłącznie na relacjach, bez pracy na konkretnych celach operacyjnych i strategicznych ze swoimi klientami. Trzecim takim błędem, który w sumie kosztuje najwięcej, jest błąd, który ja nazwałem efektem dobrej znajomości. Ten syndrom warto przeanalizować po prostu dwutorowo, bo jest to często wiara w klienta, który jest naszym znajomym, lub wiara w znajomych pracujących u naszego klienta. I moje kilkuletnie doświadczenie handlowe, menedżerskie i szkoleniowe upewnia mnie coraz mocniej w przekonaniu, że to wiara w powyższe to właśnie jeden z tych najkosztowniejszych błędów. Bo znajomość może nie przeszkadzać w biznesie, ale właściwie, niewła-, a właściwie, niewłaściwie wykorzystana może nam solidnie zaszkodzić, bo tym samym wiemy o sobie zbyt dużo chociażby z klientem. Natomiast jeśli uwierzymy, że nasz znajomy w firmie, którą chcemy pozyskać, czy też której chcemy coś sprzedać, potrafi sprzedać naszą ofertę decydentom, to nasze plany sprzedażowe zaczynają być bardzo mocno niepewne w realizacji. Dlaczego? Bo doświadczenie pokazuje, że wpływ naszego znajomego w firmie nie jest zwykle tak duży, jak to nam deklarował podczas naszych rozmów. Wierz zatem w swoją osobistą siłę handlową. To twoje nastawienie do klienta i twoje działania sprzedażowe są faktem i konkretem, którego dobrze by było, żebyś się trzymała, czy też żebyś się trzymał. Przejdźmy zatem do kolejnego najkosztowniejszego błędu sprzedażowego. Jest to tak zwany efekt strażaka, czyli to jest historia o tym, jak handlowiec zaczyna gasić pożary. I moim zdaniem przyczyną występowania efektu strażaka jest brak czasu, który bezpośredni przełożony powinien poświęcić handlowcowi. Tak, sięgam teraz, szefie sprzedaży, do ciebie, bo handlowiec większość swojej energii zawodowej inwestuje w załatwianie spraw pilnych, a nie ma czasu na sprawy ważne. Jak więc zaradzić tego rodzaju praktykom? Jednym z rozwiązań może być wysłanie pracownika na szkolenie z, z efektywności pracy własnej, które często jest ukryte pod takim magicznym hasłem zarządzanie sobą w czasie.
Może okazać się, że gdy handlowiec pozna i wdroży narzędzia wspierające skuteczne zarządzanie sobą w czasie, takie chociażby jak matryca Eisenhowera, metoda A B C czy technika dwóch minut, jego efektywność wzrośnie. I na bazie własnych doświadczeń zawodowych oraz pracy z handlowcami i menedżerami rekomenduję przede wszystkim jednak systematyczną i bezpośrednią pracę przełożonego z podwładnym. Elementy mentoringu, o którym już też mówiłem w odcinkach tego podcastu, coachingu ze strony szefa sprawdzą się jako metody pracy, które szybko przeniosą efekty obu zainteresowanym stronom. Przyjrzyj się swoim handlowcom, jak oni de facto efektywnie pracują. Przyjrzyj się też szefie sprzedaży swojej pracy i może tutaj znajdziecie bardzo dużą przestrzeń na zyskanie cennego czasu na pracę z klientami, a nie na inne działania, które są mało efektywne i nie przekładają się na monetyzację waszych działań. No i był, i był to właśnie efekt strażaka. A teraz pora na kolejny błąd, jeden z tych najbardziej kosztownych, czyli efekt jednego razu. I będzie to historia o tym, jak wyjątkowo tylko tym razem obniżamy cenę. Bo to, zda- to zjawisko zdarza się niestety nie tylko początkującym handlowcom, ale również tym z wieloletnim doświadczeniem. I pytanie, co takiego powoduje, że cena jest najczęściej negocjowanym elementem procesu sprzedażowego? Podczas coachingów z handlowcami często słyszę, że na szkoleniach na przykład uczono ich technik sprzedaży, jednak w oderwaniu od tego procesu. No, jakby nie było, wszak za każdym zakupem klienta kryje się jakiś motyw, który sprawia, że kupujący decyduje się na konkretny wybór. To może być jakość produktu lub usługi, poczucie bezpieczeństwa stworzone przez sprzedawcę, może to być prestiż posiadania, a może być to zakup emocjonalny lub zakup warunkowany czasem realizacji. Na tle powyższego cena zaczyna się po prostu deprecjonować. Stąd skuteczny handlowiec wie, że o cenie należy rozmawiać na samym końcu, po zbadaniu potrzeb, na które można odpowiedzieć odpowiednimi argumentami, innymi zresztą niż cenowe. I ja nazywam to świadomością handlową. Ten jeden, jedyny raz, kiedy obniżamy cenę, stwarza dla handlowca olbrzymie zagrożenie.
Bo następnym razem trudno ci będzie sprzedać temu klientowi ten sam produkt lub usługę po wcześniej zaproponowanej przez ciebie cenie. Zamiast więc obniżać cenę, poszukaj argumentów pozacenowych w tych obszarach, o których właśnie powiedziałem, a więc w obszarze jakości, prestiżu, bezpieczeństwa, czasu, a być może nawet emocji. No to mamy to. Tym samym idźmy do kolejnego błędu. Błąd, najkosztowniejszy błąd, który nazwałem efektem Rambo, czyli o twardzielach samotnikach. Jakiś czas temu, to już było kilka lat wstecz, pracowałem z firmą, która efektywność pracowników mierzyła na podstawie wyniku finansowego generowanego przez handlowców. Menedżer kierujący zespołem sprzedażowym stworzył regionalizację zespołu, jednocześnie mocno indywidualizując system pracy na linii szef-pracownik. Okazało się, że handlowcy nie kontaktują się ze sobą zupełnie i każdy pracuje na swój wynik. Menedżer próbował w ten sposób w pełni kontrolować zespół sprzedażowy tak naprawdę. Mam samych wojowników, takich Rambo, powiedział podczas jednej z sesji coachingowych, które z nim prowadziłem. I dodał dodatkowo, że każdy z nich sam rozwiązuje swoje wszystkie problemy i sprawy i może liczyć tylko na siebie. Spytany, jakie efekty mógłby osiągnąć przy większej integracji zespołu handlowego, nie potrafił mi jednak już precyzyjnie na to odpowiedzieć i wskazać tych pożądanych efektów. Z czasem menedżer ten zdecydował się na rozpoczęcie integracji swoich pracowników. I to był długotrwały proces, ale mój klient zrozumiał, że większe efekty daje mu równy, zintegrowany zespół, gdzie fluktuacja handlowców znacząco się zmniejszyła względem poprzedniego okresu i ma lepsze efekty niż wtedy, gdy zarządzał zespołem jako Rambo. Kodeks Bushido, kodeks samurajów mówi, że nie jesteśmy w stanie złamać wszystkich strzał naraz, kiedy one są w kołczanie, ale każdą po kolei złamiemy bez najmniejszego problemu. Bo siła zespołu to synergia, a więc umarł Rambo, niech żyje zespół.
A tak na marginesie, w powyżej opowiedzianej Tobie historii firmy, wyniki sprzedażowe zintegrowanego zespołu rok do roku rosną względem poprzedniego modelu zarządzania sprzedażą. I to jest chyba najlepsza rekomendacja. No i pora na ostatni, najkosztowniejszy błąd handlowy. Nazwałem go efekt sponsora czasu. Czyli nic innego jak to, że przyjechałeś na spotkanie, zrealizowałeś je wzorowo, zaprezentowałeś klientowi rozwiązania, zamieniłeś jego obiekcje na rozwiązania i na koniec uległeś czarowi klienta, który powiedział ci, że to ja sobie przemyślę jeszcze, skonsultuję z kimś bliskim i odezwę się, szanowny handlowcu, do ciebie. Ten błąd jest chyba najkosztowniejszy, bo nie dosyć, że nie sprzedałeś, to jeszcze zmarnowałeś też czas, pozwalając klientowi na zakończenie spotkania bez efektu pożądanego, czyli osiągniętego celu w postaci chociażby zakontraktowanych kolejnych kroków. I błędy mają to do siebie, że generalnie mają nas uczyć, przynajmniej powinny. Nie ma też błędów w sprzedaży, których nie da się poprawić. Jeśli więc popełniłaś, czy też popełniłeś lub popełniasz opisane powyżej najkosztowniejsze błędy, to jest to dla Ciebie informacja zwrotna, z której możesz w przyszłości skorzystać. Dlatego też chciałbym, żebyś wy-, po wysłuchaniu właśnie tych najkosztowniejszych błędów pochyliła się, czy też pochylił się nad tym materiałem i żebyś sobie pomyślała, pomyślał, jak możesz tego rodzaju działania usprawnić jako handlowiec, ale jeśli słuchasz tego jako szef sprzedaży, to jak ty możesz swój zespół ulepszyć właśnie eliminując tego rodzaju błędy. Zostawiam Ciebie więc z tymi przemyśleniami. Życzę Ci dużo mądrości i siły do wdrażania tych elementów w swojej codzienności zawodowej. A póki co życzę Ci powodzenia i do następnego usłyszenia. Wszystkiego dobrego, Paweł.